Dzień dobry, kochani! Dzień dobry, moje znaki ziemskie, czyli wszystkie byki, panny i koziorożce. I to jest czytanie z kart anielskich z Grace na wrzesień 2015. No cóż, oglądajcie filmik na temat września, to jest osobny. Jest to bardzo ważny miesiąc. Jest to nie tylko karmiczny, ale także wibracja numer 9, zakończenie pewnych spraw. To, co nie działało, to, co nie odgrywało większej roli, a wręcz może przeszkadzało w waszym życiu, zacznie się kończyć. Okej. Jest tu trochę prawdy dla wszystkich znaków, w tym wszystkich ziemskich ja widzę, ale ciągle jednak różnią się. Więc zacznijmy od moich pięknych byków. A wasza pierwsza, najważniejsza wiadomość jest, może trzeba się będzie czegoś troszeczkę więcej pouczyć, douczyć, szkolić, wrócić do szkoły, zdobyć więcej informacji. Dalej się kształcić i zdobywać wiedzę. Więc to jest bardzo ważna podpowiedź, ok? Jeżeli natomiast zdobywaliście tę wiedzę, uczyliście się, może zdobyliście nowy certyfikat i tak dalej, to to będzie wam wynagrodzone. Będziecie widzieć teraz tego rezultaty. Wspaniała sprawa. Jeśli chodzi o wasze życie romantyczne, moje byki, to ta osoba, z którą jesteście, którą poznaliście albo którą poznacie, to jest osoba z przeszłego życia. To jest osoba z przeszłości. Ja nazywam tę kartę kartą karmiczną, karmiczny związek, czyli ktoś, kto był wam sądzony, żeby go spotkać. Jak wiemy, że to tak jest? Spotykamy tę osobę i natychmiast, od samego początku czujemy się, jakbyśmy zawsze ją znali, czy jego. Rozmawiamy godzinami, czujemy się ze sobą świetnie, poszlibyśmy razem na koniec świata. Związek karmiczny. Jeżeli to się zdarzy, czasami jest na dobre, czasami na złe, to zależy od twojej karmy, że jest to karmiczny miesiąc i karmiczny rok. Więc dla was, byków, to jest właśnie test. No, to trudno się obronić, bo się zakochasz i jeżeli dobra karma cię przywiodła do tego miejsca, będziesz wynagrodzony, byku. Jeżeli zrobiłeś komuś krzywdę w przeszłym życiu, czas zapłacić za to. No ale miejmy nadzieję, że wszystko będzie dobrze, a powinno być dobrze. Dlaczego? Bo następna fairies mówią, nie przejmuj się, wszystko wyjdzie tobie na dobre.
Wszystko jest ok. Także no, już masz odpowiedź. <laughs> Wszystko będzie ok dla ciebie, byczku. Jeżeli jest jakaś sytuacja, że chciałeś w coś skoczyć, nowy biznes, nowy kontrakt, coś nowego, a anioły mówią zaczekaj, nie śpiesz się. Po prostu spokojnie podejdź do tematu. Czy to będzie ta nowa znajomość, czy to będzie nowa oferowana praca, kariera, kontrakt, zaczekaj cierpliwie na trochę więcej informacji. Jeżeli masz jakiekolwiek problemy, kłopoty, Archanioł Michał sam się oferuje. Poproś mnie o pomoc, a ci pomogę. Okay? Może trzeba zrobić przebaczanie, oczyszczanie energii, no bo to od razu mi przyszło na myśl. Ten mój filmik proszę obejrzeć. Jeżeli potrzebujesz, a może będziesz w tym miesiącu potrzebować, mój drogi byku, pomocy domowej, to poproś. Poproś rodzinę, poproś może znajomych, poproś kogoś, może potrzebujesz opieki do dziecka, może potrzebujesz wymalować sobie, pomalować pokój, no cokolwiek by to nie było, jakakolwiek by to nie była pomoc domowa, poproś o pomoc, bo ją otrzymasz, mój drogi byku. Życzę wszystkiego najlepszego. Buźki dla Ciebie i do zobaczenia w październiku. Teraz, moje drogie panny, co dla Was? Od razu na dzień dobry. Coś trzeba porzucić, odejść, bo jak nie, to będziesz pozostawiony, pozostawiona. Coś po prostu musi się skończyć. Zakończyć, czy to sytuacja, czy z osobą, cokolwiek, jakaś faza życiowa i iść w innym kierunku. Okay. Czas zakończyć coś, co było niezdrowe, bo nowe rzeczy są już na horyzoncie. Dobre, świetne, dla ciebie, moja droga panno, ok? Przestań kontrolować sytuację, ponieważ to, co ty uważasz, że wiesz, jest tak naprawdę malutko cząstko prawdy. Tak naprawdę my nic nie wiemy. Natomiast anioły, Pan Bóg wie wszystko. Więc przestań kontrolować, przestań popychać pewną sprawę, tak jak to ja zawsze mówię. Odsuń się i pozwól, żeby anioły to wszystko dla ciebie ułożyły. Jeśli chodzi o sprawy sercowe, ktoś z twojej przeszłości wraca do twojego życia. No cóż, Może to być sprawa karmiczna, wręcz z przeszłego życia. Może to być ktoś, kogo znałaś. Może to być ktoś, kto, ponieważ Merkury zacznie znowu się cofać w drugiej połowie września, więc od razu przyszło mi to na myśl. Ktoś z przeszłości wróci, ktoś zechce z tobą nawiązać kontakt. Mówią anioły spokojnie. Spokojnie, spokojnie. Może to być bardzo dobre, a może być niedobre. Nie kontroluj tego, co ty myślisz, że to jest naprawdę. To nie było dobre, na pewno nie będzie dobre i teraz. Albo to było super, o, wrócił do mnie i znowu będzie super. Może tak, a może nie. Pamiętaj, że dużo rzeczy będzie się kończyć. No może to się zakończy, a ktoś z przeszłości wróci, ale pomalutku, spokojnie. W każdym bądź razie, co najgorsze, mówią anioły, co najważniejsze, jest już za tobą. Przed tobą dobre, piękne horyzonty. I w tą stronę trzeba się, w tą stronę trzeba patrzeć. Archanioł Michał mówi, nie przejmuj się, opiekuję się tobą. Więc nie bój się niczego. I pij dużo wody, dużo wody, bo jesteś odwodniona, panno. Więcej wody, będziesz się lepiej czuć. Odzyskasz swoje siły. Ja co prawda nie mam wody, tylko herbatkę, ale przy tych czytaniach na wrzesień jestem po prostu, moja energia jest, wiecie co? <laughs> Nie wiadomo gdzie. Czyli to będzie miesiąc wymagający faktycznie sporo energii, a może nam jej brakować po prostu. Buziaczki dla Was, moje kochane panny. I przechodzimy do Koziorożca. Okej, mój drogi Koziorożcu. A dla Ciebie jest naprawdę wspaniała sprawa. Poza tym, że jesteś zmęczony <laughs> i wymagasz troszeczkę więcej snu, drzemek, nawet w ciągu dnia, więcej wypoczynku. Bo widzę, że pracowałeś bardzo ciężko, Koziorożcu, w tym roku. Myślałeś, główkowałeś, pracowałeś i mówią, że potrzebujesz więcej informacji na jakiś temat, że jeszcze nie wiesz wszystkiego, ok? Zanim cokolwiek zrobisz, więcej informacji, ale tu widzicie, widzę serduszko, książka z serduszkiem i ta pierwsza, najważniejsza wiadomość jest Król Wodny.
Ponieważ nowa miłość nadchodzi dla ciebie, mój drogi koziorożcu, to jeżeli jesteś kobietą, to może to być jakiś skorpion, raczek albo rybka, ok? Może się tak zdarzyć. Więc co ty potrzebujesz robić? Otworzyć swoje serce i umysł do ludzi, bo tak pracujesz, pracujesz, że tylko patrzysz logicznie, strukturalnie, zorganizowanie, natomiast mówią, otwórz serce i umysł. Masz wielu ludzi, którzy są godni zaufania i albo ci tobie poradzą, albo ty poradzisz im. I to jest właśnie ta praca charytatywna, którą powinieneś dodatkowo robić, oprócz tylko pieniędzy, pieniędzy, biznesu, ok? Ale jest nowa miłość, nowa miłość, albo już nadeszła, już wiesz, o kim ja mówię, drogi koziorożcu, albo nadchodzi. Super. Jeżeli szukasz odpowiedzi na jakiekolwiek pytania, mówi Archanioł Michał, użyj swojej wyobraźni, a będziesz widzieć, ponieważ masz też super intuicję, koziorożcu. Ty jesteś ambitny, jesteś pracowity, ale nie zapominaj, że też masz super intuicję, używaj jej. Jeżeli potrafisz sobie coś wyobrazić, to to się stanie. Do czegoś, jeżeli zdrowie ci coś tam szwankuje, to być może masz alergię do czegoś lub, jak ja zawsze mówię, do kogoś. Okay? Więc obserwuj, co jesz, co pijesz, jakich środków do prania używasz, jakimi ludźmi się otaczasz, w jakich pomieszczeniach. Nawet można być uczulonym na kolory, na wszystko po prostu, więc uważaj. Gdzie czujesz się dobrze, rób tego więcej. Gdzie czujesz się niedobrze, eliminacja. Poza tym wszystko jest wspaniale. Moje kochane znaki ziemskie, życzę Wam wszystkiego najlepszego, cudownego miesiąca września. Buziaczki i uściski wirtualne. I do zobaczenia w październiku.